Witam po raz pierwszy na kanale Horror Greed Stays Home. Jak zwykle zapraszam na serwis Twitch, gdzie gry są na żywo, które trafiają później na serwis YouTube GryLinuxGames. Przenosimy się do świata gry. Rozgrywka po raz pierwszy. Nie wiem, co mnie tu spotka. <laughs> Zapraszam. No to poznajemy trochę historii, postać, co się działo wcześniej, takie wprowadzenie do gry. No dalej, dalej. No, czyli gdzieś sobie poszliśmy na kolejną podróż, na kolejną przygodę. Towarzystwo tutaj nie jest zbyt przyjemnie nastawione. No i dalej. Muzyka naprawdę nastrojowa. Dobra. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. No to ruszam na przygodę. Ten dom na końcu drogi. To jest ten dom?
A, dobrze. No taki no, klimat tutaj, no. Ja tak na razie, zanim zanurzę się do środka, do tego domu, <laughs> jakbym to powiedział, patrzę, co tutaj widać. Myszę widziałem. No, najlepsza pora roku to nie była, żeby się wybrać. Było to... A, siekiera nie mogę podnieść. Nie, nie potrafi na razie skakać. Wiadro. No nie wiem, no jest tu... Przez okno coś widać? Nic. Tu nie ma interakcji. Chyba tu interakcja tylko będzie poprzez dłoń. Jakieś dziwne dźwięki? Nie. Już gra mnie po prostu straszy, tak? Dobra, no tutaj, z tej strony. O! To była jakaś kolażówka, ale brakuje tu trochę części. O, koło jest. Czego by tu brakowało? O, to... No tak. Tu mam piastę, tam mam przerzutkę, powiedzmy pierwszą, korbę. Trzeba by jeszcze tak, nie, to założyć. Nie, dobra, to nie ta gra, nie ta gra tutaj. No ale powiedzmy, że opony nie ma. No dobra. Ja tu nie będę na jakoś szybko. Wiem, że tą grę można szybko przejść. W opisie gry. Aha. Krzyż. Czyli ktoś tutaj zakopany. No dobra. Aha. Taki. Dobra, no na razie oprócz tego, że jest taki niezbyt miły otoczenie, a to taka pora roku, no to na razie jakieś i były takie dźwięki, ale no dobrze, no chyba tutaj trzeba. Dobra, nic nie skoczyło na mnie.
Dobra. Ja zamknę. Tutaj są kolejne drzwi. Czy to w ogóle coś się zbiera, czy tylko się chodzi i ogląda? No, nie wiem, ale na razie... Aha. Gdzieś musi być jakieś wejście, czyli to jednak... No tutaj na podłodze, nie wiem szczerze. To jest zablokowane. Dobra. Jak nie tu... Dobra, wejdź. Dobra, tam te błoto. Może... Znaczy ja nie wiem, ja bym podejrzewał, no skoro te drzwi nie... Czy gdzieś tutaj przez jakąś piwnicę się nie da wejść? Jeszcze okno zostają. Ale... Nie. Rozgrzebywać tego nie. Okna są pancerne. Ten zabity dechami. Jak na razie to ta gra, no taka... Okej. Nic więcej. A tu co? O. Klucz. A tu jest jakiś ten... Dobra. Tam gdzie byłem, to zostawię drzwi otwarte, żebym wiedział. Tutaj to raczej nie ma po co. Czyli na to wychodzi, że... Ale jeszcze zobaczę, może tutaj teraz te drzwi zadziałają. No tu zamka nie widać.
A w tym miejscu mamy zapis gry, czyli mniej więcej... Ok. Na początku, po około tam 10 minutach już nam zapisało. Co tutaj? Co tutaj? To jakaś kuchnia. Tak? A skąd to się pojawiło? Tak samo z siebie? Dobra, no ten plecak. O, coś tu było. Się jakaś ta ikona pojawiła. Albo ja już mam zwidy. Jak mam zwidy, to już horror się zaczyna, znaczy. Aha, dobra. Gdzieś tutaj. No wiem, o co chodzi. No, znalazłem jak zwykle. Tak, wszedłem na szafkę. Ale to nic nie zmienia. Dobra. No to się pojawiło, miało być, nie wiem, co to ten plecak miał mnie przestraszyć? No nie, dobra. Dalej. O, światło. I co, ja tu mam mieszkać, żyć? W tej kuchni, gotować? Nie, no zapalę, będzie lepiej. Ale dalej nie wiem o co tu, z czym.
Tu zabite dechami. No to jakiś kompletny rower. Aha. Takie mało horrorowate na razie. O. Próbowałem wszystkiego, co mogłem, aby uwolnić moją córkę. Wszystkiego oprócz powiedzenia prawdy. Uratować jedną i stracić drugą. Aha. Czyli tutaj trzeba być. Pojawią się jakieś kolejne rzeczy. Czyli my tu mamy poznać chyba historię, co tu się wydarzyło. Nie wiem. No. Ejej, dobra. Trzeba by to jakoś ruszyć tę akcję do przodu. No nie wiem, bo tam jakoś wypadałoby przejść, albo no. Gra jest taka niezbyt intuicyjna. No dobra, tutaj no. No ale tutaj to już chyba wszystko, bo mnie... Kolejny klucz by się przydał. Stara maszyna do... Znaczy tak, no maszyna do pisania. Ta, do szycia. Ciemno trochę. Wiadro. No. No, gra wygląda jak wygląda. Za wiele ustawień w niej nie ma, więc ja na nic na to nie poradzę. Gameplay, czyli rozgrywka trochę toporna.
Tak jak mówiłem na początku, nie patrzyłem na tą grę w ogóle. Staram się w gry, które gram, przechodzić po raz pierwszy, żeby to było takie prawdziwe, a nie udawane, że ach, coś zrobiłem, och, ech. Nie, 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 nie. Część gier u mnie jest starych, część gier jest całkiem nowych, bo ta niedawno miała premierę. Więc tak, ale to, co u mnie jest na kanale, co zostaje, to z jakiegoś powodu trafia. A wszystko, co tam pokazuję, w jaki sposób pokazuję, jest to w miarę, staram się, żeby było takie prawdziwe, nieudawane. Jak mi się coś nie podoba w grze, mówię to dosłownie. Staram się rozwiązać daną zagadkę, nie przedłużając. Ale no dobra, no. I to jest właśnie coś, czego w grach za bardzo nie lubię, że jesteś w grze i dochodzisz do momentu, w którym nie wiesz, co zrobić, bo tyle o ile. No tak, utknąłem w tym pomieszczeniu i powiem tak. Rzekomo tę grę można przejść w dosyć szybkim czasie. Mi nie chodzi, żeby robić tam szybkie przejście, zwane speedruny, ale w drugą stronę nie chcę być, no tak to wygląda, że no powoli chyba ten odcinek będę kończył, bo nie ma po co pokazywać tutaj przez nie wiadomo ile czasu. W kółko to samo i tyle, no. No pierwsze wrażenia, no. Jak na horror mnie ta gra na razie zawiodła. Czy to jest klimat horroru? No nie grałem. Znaczy tu na kanale to nie grałem. Ogólnie też tak za bardzo nie trafiało w moje ręce gry tego typu. Specjalnie ta gra kupiłem za własne, bo nikt na razie mi nie daje tu gier. Jestem za małym kanałem, żeby ktoś mi coś dał. Chociaż No i to sprawa tak się ma, że no powoli ten odcinek będzie już się kończył. Część, no, dalsze przygody będą z tej gry, ale muszę po prostu pomyśleć nad tą grą, w jakim formacie pokazywać, bo kolejne kilkanaście, kilkadziesiąt minut w tym pomieszczeniu to nie ma sensu. No. Tu za wiele nie można zrobić, można się tylko tymi przełącznikiem pobawić i to tyle. Mogę sobie tutaj, no niewiele mogę, no. Jeżeli to ma być gra, trafiłeś do pomieszczenia i to tyle, no to gratuluję, ja już to zrobiłem. Jeżeli coś tu ma być więcej, to ja nie wiem za bardzo, jak kolejne drzwi otworzyć. Znaczy nawet wyjść z tego się nie da. Znaczy moment, zobaczymy. Nie. Sterowanie. Latarka. No latarkę mogę tylko mieć, bo no wsad, no nie ma nic tu takiego. No, biegać to nie ma gdzie biegać. Dobra, kontynuujemy. Tylko zaraz, jeszcze raz. Znaczy, latarki to jeszcze nie znalazłem ich. O to chyba chodzi, bo ja teraz wciskam F, ale tu się nic nie dzieje. Z shiftem się biega? No powiedzmy. To jest bieg, a to jest... No jest jakaś tam różnica prędkości. Dobra, ja dziękuję. To był pierwszy odcinek z gry zwanej horrorem. Do usłyszenia, do zobaczenia. GryLinuxGames.